Moi mili, w niedawnym materiale odnośnie roadmapy w League of Legends rozmawialiśmy o trójce nowych bohaterów, co na razie o nich wiemy, jak również dzieliłem się z wami moimi teoriami, kim lub czym owe postacie mogą być. Ważnym elementem roadmapy był rework doktora Mundo przeznaczony na rok 2021. Jednak poza doktorem główny producent do spraw bohaterów, czyli Ryan Mireles, podzielił się z graczami aż 9 bohaterami, którzy owego reworka w przyszłości mogą dostać. Witajcie moi drodzy, ja jestem Marvecc, a dziś przeanalizujemy potencjalne reworki owych bohaterów, ile mają sensu i zwyczajnie powiem wam, jakich bohaterów ja bym tutaj chciał zobaczyć w nowej, zreworkowanej wersji. Moi drodzy, bohaterów jest aż tutaj 9, byłaby cała dyszka, gdyby wliczać do niej Munda, jednak ten, jak wiemy, rework ma już potwierdzony. Przejdźmy teraz przez całą dziewiątkę i skomentujmy ją.
Pora na walkę.
Oczywiście nikt inny jak Skarner. Co ciekawe, bohater, gdy ja zaczynałem grać, czyli w sezonie numer 2, był całkiem dobrym bohaterem. Był, jeżeli mnie pamięć nie myli, na pewno częściej wybieraną postacią niż aktualnie. Skąd jednak biorą się problemy czempiona? Moim zdaniem głównie dlatego, że jego gameplay, nawet już zmieniany nieco na przestrzeni lat, dość mocno się zestarzał. Głównie mam na myśli jego ulta, który zakłada podejście do kogoś i złapanie go żądłem. O ile w drugim sezonie działało to całkiem dobrze, dziś w dobie o wiele większej liczby postaci ze skokami, daszami czy nawet przyspieszeniami, dość mocno utrudnia to Skarnerowi życie. Jak bardzo bohater jest zapomniany, pokazuje fakt, iż postać ostatniego skina otrzymała 26 kwietnia 2015 roku, gdzie chociażby Kai'Sa, która wyszła nieco ponad 2 lata temu, otrzymała w tym czasie 5 skinów, w tym prestiżową edycję, oczywiście kiedyś ich nie było, jak i zestawy chrom do 2 skinów. Ale nie myślcie sobie, że skórki do Kai'Sy są czymś złym według mnie, zupełnie nie, chodzi o pokazanie, że Skarner został nieco zapomniany przez Riot, podobnie jak usunięte już Twisted Treeline. Mam nadzieję, że nie pójdą tym samym tokiem myślenia jak ze Skarnerem. Chciałem chociażby sprawdzić, jak wygląda sytuacja odnośnie jakichś tam zaawansowanych statystyk Skarnera, lecz nawet na platformie OPGG jest on określony jako RIP i ma on za mało danych, aby takie statystyki wykreować. Co prawda bohater ma aktualnie 98, czyli nie tak tragiczne, bo obok niego jest chociażby Senna, win ratio na poziomie prawie 50%, lecz warto zwrócić uwagę, że Skarner jest trzecim najrzadszym wybieranym bohaterem w lidze, co oznacza, że wiele z tych gier jest zwyczajnie rozegranych przez mainów czy OTP-ków tej postaci.
Ewidentnie bohater potrzebuje zmian. Co ciekawe, bohater takie mini, mini reworki, takie paczki większych zmian otrzymał w sezonie czwartym i piątym, jednak jak widzimy, nie pomogły.
Wyczuwam strach.
Jak wiecie bądź nie, dla mnie Shyvana jest najlepszą kandydatką na reworka. Nawet jest lepsza od Skarnera. I tak jestem tutaj czysto subiektywny, gdyż po pierwsze bohaterka była pierwszą postacią w LoLu, jaką zobaczyłem, oraz była pierwszą bohaterką wtedy jeszcze za 6300 punktów zasług, którą kupiłem. I kiedyś była bardzo fajna, damage over time, zmiana formy i umiejętności po użyciu erki. I ja wiem, że część z was powie, no hej panie Marveccu, ale pod AP jest bardzo silna. Oczywiście zgodzę się, ale nominalnie miała ona być bruzerem, zatem jej cały pomysł na tankowatego ADK w grze spalił totalnie na panewce i zestarzał się niemiłosiernie. Tak mocno, że gracze grają nią pod AP. Poza tym bohaterka koncepcyjnie jest niezwykle ciekawa i samo wykorzystanie tego konceptu bardzo mocno się zestarzało. Warto również przypomnieć, że w ankiecie reworkowej, w której wygrał, chciałem powiedzieć Mundo, ale Fiddle i Volibear, Shyvana zajęła trzecie miejsce. Jednak co warto jeszcze dopowiedzieć, to że Shyvana ma aż 35. miejsce według wygrywalności gier, a też wcale nie tak mało osób nią gra, więc nie ma się ona aż tak tragicznie. Lecz nadal tutaj troszeczkę się wam narażę, moim zdaniem przydałyby się zmiany, które albo określiłyby ją jako AD Bruisera, którym miała koncepcyjnie i pierwotnie być, albo zmiany, które bardziej wprowadziłyby ją jako bohaterkę pod AP, której skille lepiej sprawdzałyby się z buildami pod moc umiejętności. Wiem, że ten rework nie jest najbardziej pożądany przez graczy, ja tutaj przyznaję. Ja bym go chciał najbardziej. Wiem, że Skarner reworka potrzebuje bardziej, ale Shyvana u mnie na zawsze pozostaje w serduszku.
Wytnę ich z tego świata.
Wiadomo, Nocturne był w ostatniej ankiecie wraz z Fiddlem i Volibearem. Bohater gameplayowo no ciężko zniósł próbę czasu, jednak co ciekawe, gracze, nawet kompetytywnie z tego co wiem, nie porzucili go w 100%. Bo pamiętam, w zeszłym roku gdzieś go widywałem w oglądanych rozgrywkach, jak również pamiętam, że przez pewien okres czasu była moda na Nocturna na midzie. Bohater jest takim, no dość można powiedzieć zbalansowanym bohaterem, wydaje się, gdyż jego winrate wynosi nieco ponad 50%, do tego jest on 73. bohaterem pod kątem grywalności. W mojej opinii nie potrzebuje on aż tak bardzo reworka, moim zdaniem jakiś ala mini rework by się tutaj przydał. Może zrobić coś na zasadzie, nie wiem, Black Shielda Morgany na W, albo zmienić pasywkę. Wydaje mi się, że to by w zupełności Nocturnowi wystarczyło, lecz sam wygląd postaci, tak, ja bym tutaj reworka graficznego jak najbardziej przeprowadził.
Coś taki poważny.
Myślę, że jak przeszliśmy do dżunglowania, to na razie tutaj zostańmy. Kolejnym wskazanym bohaterem jest Shaco. Ja tutaj powiem szczerze, uważam podobnie jak przy Nocturnie, że Shaco takiego stuprocentowego reworka nie powinien otrzymać, być może zmiana jednego czy dwóch skilli, bo takie jak pasywka mogłyby być nieco lepsze. To jeżeli chodzi o wygląd graficzny, myślę, że również całkiem spoko opcja. Ja przyznam się, tutaj Shaco grać nie potrafię, nigdy jakby za nim nie przepadałem, lecz wiem, że grupa mainów tej postaci jest, jakby to określić, bardzo silna i bardzo wierna. W sensie również takim, że gra demonicznym pajacem jest dość specyficzna. Trzeba dobrze stawiać boksy, ustawiać się tyłem do przeciwnika, czy wykorzystywać klona jako element niespodzianki. I bohater jest takim asasynem z narzędziami, asasynem, który nie po prostu wbija bezmyślnie i morduje, tylko asasynem, którym trzeba sporo się namyśleć odnośnie pozycji swojej czy wybranego celu, zanim ruszy się do akcji. Przynajmniej ja tak uważam, no nie każdy musi się z tym zgadzać. I z tego co zauważyłem, grupa graczy Shaco jest bardzo lojalna względem bohatera, grają i radzą sobie nim bardzo dobrze, stąd uważam, że postać nie powinna być zbyt mocno zmieniana. Jego siła może zostać porównywana do Nocturna, gdyż na około 20% większej liczby zagranych gier Shaco ma tylko 0,01% win ratio mniej.
Prawda w oczy, kole.
Rammus. Myślę, że sam na swojego reworka powiedziałby: bodajże w zeszłym sezonie, jeżeli mnie pamięć nie myli, dostał nerfa na swoje W.
Okej.
Od tego czasu ja osobiście prawie go nie widuję, a jeszcze wtedy widywałem go całkiem, całkiem często. Rammus koncepcyjnie dla mnie jest świetny. No jest prostym tankiem, którego zadaniem jest mieszanie w teamfightach. I tak jak Galio jest takim tankowatym antymage'em, choć po reworku moim zdaniem mocno na tym koncepcie stracił, choć gameplayowo jest oczywiście dużo lepszy, to takim antyadekiem, antyasasynem obok Malphite'a miał być Rammus. Jednak nieco oba te koncepty podupadły, bo Malphite'em sporo osób woli zwyczajnie grać pod AP, a Rammus po nerfie nieco zniknął. Choć statystyki temu przeczą i moje subiektywne odczucie o znikaniu Rammusa chyba jest trochę nie do końca prawdziwe, bo ogarniając ten materiał, statystyki sumaryczne przeczą temu, bo Rammus jest aż 15. bohaterem pod kątem win ratio, posiadając 52,5% wartości tej statystyki. Jednak warto zauważyć, że bohater ma jej wysoką wartość w brązie, a im wyżej w dywizjach iść, tym Rammus zwyczajnie idzie niżej. Ja pamiętam jeszcze w zeszłym sezonie nieco się irytowałem, gdy mając Rammusem statystyki, nie wiem, 5-2, całkiem dobrą grę, przychodził wcale nie jakoś strasznie do przodu Z I mnie po prostu mordował. W mojej opinii Rammusowi jako takiej typowej puszce brakuje już narzędzi do tego, aby być antyasasynem. I nie mówię, że nie jest on irytujący, zdarzało mi się podjeżdżać do przeciwnego AD carry i patrzeć, jak sam się o mnie zabija. Ale to jest problem koncepcyjny, bo Rammus nie jest asasynem. Zobaczcie, ile zajmuje takiej, nie wiem, Dianie, Zedowi czy jakiejś innej Qiyanie zburstowanie AD carry, a ile czasu zajmuje to Rammusowi. Tego AD carry, gdzie Rammus go stauntuje, można jeszcze odratować, a przy asasynie no już nie jest to tak proste, nie? W mojej opinii można by coś z nim zrobić. No nie jestem ekspertem siedzącym w Riocie, bo eksperci siedzą właśnie tam, lecz wydaje mi się, że Rammusowi przydałby się jakiś taki element, którego nie ma żaden inny bohater. Wiecie, coś jak manipulowanie terenem Qiyany. Wszak Rammus jest jednym ze starszych i przede wszystkim mądrzejszych bohaterów w lore League of Legends i coś takiego by do niego jak najbardziej pasowało i przede wszystkim strasznie, ale to strasznie odświeżyłoby jego gameplay.
Nie znamy litości.
Okej, tutaj warto powiedzieć, Udyr na klasycznej skórce wygląda, jakby go wyjęli sprzed zaborów, albo nie wiem, zamrozili go w czasie wojny, a odmrozili w dzisiejszych czasach. No, nie da się po prostu na niego patrzeć. Ten model ewidentnie nie przetrwał próby czasu. Udyr pod kątem wygrywania ma się podobnie jak Nocturne i Shaco, choć wybiera go o wiele, wiele mniej osób. Co jest ciekawe, bo wiemy, że średni czas gier w kolejnych sezonach nieco się zmniejsza, w sensie gry trwają ogólnie nieco krócej, co dla mocnego w early, silnego w middle game, ale tracącego w late game Udyra powinno działać bardzo dobrze. Tak niestety nie jest. Udyr ma też problem podobny do Skarnera. Podbieganie na stylu niedźwiedzia, a dasze i inne rzeczy skutecznie mu to blokują. Plus bohater jest poza stylem Feniksa stricte bohaterem na jeden target, gdzie w moich grach, bo zdarzało mi się grywać czasem bohaterem, no oczywiście nie będąc bogiem lasu, szło mi raczej całkiem spoko, jednak zawsze zadawałem nie za dużą ilość obrażeń w statystykach pod koniec gry. I być może tutaj tkwi problem. Wydaje mi się, że sam koncept szamana zamieniającego style mógłby zostać, jednak trzeba byłoby go zmienić, tak jak w lore, bo w lore to Udyr jest dopiero kozakiem, gdy zmienia się on w różne formy typu niedźwiedź, da się nawet z czytania opowiadań odczuć jego moc. Może bohater nie powinien po prostu w uproszczeniu zmieniać swojego kaptura, a powinien rzeczywiście stawać się praktycznie prawie niedźwiedziem, czy hybrydą, taką porządną hybrydą człowieka i Feniksa. Dodać do tego jakieś lepsze premie i cyk, nowy Udyr jak ta lala.
Cho'gath. No ten wielgachny potwór z pustki jest 104. bohaterem z 49% win ratio. No niby co jakiś czas słyszymy, jak to silny nie jest pod AP, jak ogromne obrażenia zadaje szczególnie zereczki, bo to true damage, czy nawet bodajże 2 lata temu, jeżeli pamięć mnie nie myli, był on często wybierany na competitive na topie. Problem moim zdaniem z Cho'gathem jest jeden. Ma on być tankiem mogącym zeżreć jeden cel. Aktualnie z tego co widzę, to tanki, które radzą sobie najlepiej w lidze, to te, które ostro inicjują teamfight, Amumu czy Zac, lub te, które robią w nim chaos, typu Singed. Tak, Singed aktualnie jest 9. najsilniejszym bohaterem według Winratio, znów Zac czy Warwick. Wydaje mi się, że chodzi tutaj o bardziej zrobienie zamieszania, szybkie wbicie się, aby dać się sfokusować, aby nasz backline zrobił robotę, lub długie bieganie, aby zrobić chaos w szeregach przeciwnej drużyny, co da naszym carry czas na działanie, a przede wszystkim przeciwni zajmą się nami. I być może to jest Cho'gatha problem, gdyż jest on dużym, powolnym monstrum, którego Q nie jest aż tak trudno ominąć. I wiecie, ja nie mówię, że bohater jest słaby, moim zdaniem jednak nieco odstaje od dzisiejszych standardów. Również graficznie wygląda raczej jak potwór z bajki, a nie monstrum z pustki. I ja bym w nim to właśnie zmienił.
Wedle twej woli.
Tryndamere i teraz przenosimy się na topa. Jak widzicie, mid czy botlane radzą sobie dobrze, nawet w przypadku tych starszych postaci. W sumie powinienem powiedzieć o przejściu na topa przy Cho'gacie. Może dlatego powiedziałem to tutaj, bo wojdowego potwora częściej widzę na midzie. W każdym razie Tryndamere, moim zdaniem, jakby, no on i kolejna postać, którą za moment opowiem, reworka nie wymagają. Tryndamere ma być prostym, wściekłym, pałującym z miecza barbarzyńcą i mam wrażenie, że ten koncept jest spełniony po prostu idealnie. Co prawda jego winrate jest nieco poniżej 50%, a sam bohater jest pod tym kątem aktualnie na 93. miejscu, to ja uważam, że patrząc przez pryzmat skarnerów i udyrów, bohater nie potrzebuje reworka. Może lekkie odświeżenie graficzne, choć sam uważam, że Tryndamere nie wygląda w lidze aż tak tragicznie.
Skrzydlata sprawiedliwość.
Ostatnią zaproponowaną przez Riot postacią jest Quinn. Jest to najnowsza bohaterka wśród wszystkich dziś wymienionych.
Poczekaj, najnowsza? O mój Boże, Quinn wyszła w 2013 roku, ona ma już 7 lat!
Chyba jestem już stary. Mało osób nią gra, to prawda, co pokazują statystyki, na przykład jest ona 5 razy rzadziej wybierana niż Yuumi, a Yuumi wcale nie jest aż tak super popularną bohaterką, ale ma około 51% win ratio, co czyni ją według tego, oczywiście już chodzi o Quinn, również 51. bohaterką w lidze.
Quinn jest taką postacią, która z założenia ma niszczyć przeciwnika na linii, po czym przemieszczać się szybko po mapie i coś na niej zrobić. Jak widzimy, coś musi być z tym konceptem nie tak, skoro Riot wymienia bohaterkę na kandydatkę do reworka. Moim zdaniem w Quinn można by coś zmienić, jasne, lecz w perspektywie innych bohaterów, Udyra, Nocturna czy Skarnera, zasługuje ona na reworka raczej najmniej ze wszystkich wymienionych dzisiaj bohaterów i bohaterek. Moi mili, z racji tego, że chodzą domysły i plotki, że Riot w tym roku zrobi podobnie jak w poprzednim, a mianowicie stworzy ankietę, na której umieści owe postacie i to my gracze po raz kolejny będziemy wybierać, kto ma dostać reworka, sam chciałem przed tym przetestować, czego chcieliby gracze ligi, czyli wy, moi widzowie. Dlatego na mojej grupie na Facebooku Team Marvecc, do której link macie w opisie, zapostowałem ankietę, gdzie sprawdzam, czego tak naprawdę byśmy jako gracze chcieli. Zapraszam do wbicia na grupkę i oddania swojego głosu, być może pomoże mi to zrobić kolejny materiał. Tymczasem dziś na tyle, dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego materiału. Trzymajcie się ciepło, cześć!